Siemaneczko, ja jestem Lulek i witam was wszystkich na moim kanale. Zagramy tym razem w Battlefielda. Znaczy tym razem, no, dopóki mam tego Battlefielda, to będę w niego grał. Postanowiłem, że odcinki będą się pojawiać z Battlefielda aż do premiery co środę. Zapytacie, jak do premiery, skoro będą tylko dwa weekendy? Oczywiście, że będą tylko dwa weekendy, ale ładna mapa, jeszcze na niej nie grałem nigdy. Do premiery ze względu na to, że będziemy po prostu ogrywać sobie Battlefield na przykład czwóreczkę, czy, czy, czy tam piątkę albo jedynkę jeszcze mogę pograć. dwa tysiące czterdzieści dwa miniemy. To będą takie przygotowawcze do tej właśnie gierki. Eee, co chciałem jeszcze powiedzieć? Gramy podbój, tak jak mówiłem. O kurwa, ja przez okno gdzieś wleciałem. Eee, gramy podbój, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Podbój jest grany. Coś tam jedzie, a ja, ja nie mam, mam, mam. Jezu, jakie to piękne <laughs> było, jak mi się to spodobało. Nie, serio, ale to, to nie było nic wielkiego, nie? Ale tak, tak jakoś tak, wow. <laughs> Nie trafiłem z tego. Znaczy, no ciężko było trafić z tego. Umówmy się. Z M trzysta dwadzieścia. Okej. Jak my tutaj wyglądamy? Aha, samochód wybuchł mi przy, przed mordą. Wąskie alejki. To jest coś, co ja lubię. Mimo że nie umiem na nich grać. Ale wąskie alejki są jedne z moich takich ulubionych lokalizacji. I bardzo się cieszę, że one się tutaj pojawiły w tej grze. Niesamowite to jest jak... Aj, kurczę, miał szybszą broń. Miał ewidentnie szybszą broń. A, dobra, on mnie podnosi. Ja myślałem, że ten medyk już pobiegł. Już chciałem mówić co za kuta z niego. Co on miał? Nie, to samo miał. Okej, to po prostu szybciej strzelił. Szybciej zareagował, pewnie się spodziewał, że ktoś tu będzie. Ja to tak biegnę na oślep trochę. Na pewno tutaj przebiegł. To jest bardziej niż pewne. Ale się tu można poukrywać.
Jak tu się można pokitrać, to jest niesamowite. Normalnie i z góry chłopa rozwaliliśmy. Nie, podoba mi się fest. Yy. Mówcie co chcecie, ja ja preordera kupuję. <laughs> Nie byłem przekonany do, do momentu, w którym nie, w którym nie zagram. Tak sobie przyrzekam, że na pewno go nie kupię, jeżeli nie zagram w Battlefield sześć. A tu jednak się okazało, że gierka naprawdę jest. To jest to, czego oczekiwałem i czego się spodziewałem. Nawet trochę więcej niż się spodziewałem. Gra mi się wyśmienicie. Ajajaj. Low, low został. Chłopie, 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 chłopie. Jezus Maria. Czemu się nie rozejrzał? Jakby tylko się rozejrzał. Przed użyciem. Przed wystrzałem. No nic. Nic na to nie poradzimy. Kurczę. Ale w mojego chyba strzelam trochę. Muszę też się nauczyć rzucania tych granatów, bo one trochę inną mechanikę mają niż gry, które grałem ostatnio. No mówmy się, w Battlefielda trochę dawno już grałem. No i jedyny jeszcze minus, jaki zauważyłem, to jak ten granat leci, to się odbija jak piłeczka do tenisa. Tak jakby on w ogóle wagi swojej nie miał, tylko się odbija, odbija. O, pokażę wam zaraz na przykład na tym. Kurwa, nie wierzę, że to akurat zadziałało. Dobra, jest, jest tak, że czasami, czasami, patrz, i to nie jest mechanika z, z Call of Duty? Te wyciszenia, czy coś takiego? Zastrzyk, już cię nie słychać jak biegasz. Jest trochę tych rzeczy tutaj wziętych. Ale czy to źle? Nie wiem. Z jednej strony git.
A i muzyczkę można było odpalić. Kurwa, że ja tego nie zrobiłem. Hmm, nie chce mi się samochodem jechać, bo i tak.
Hostiles will control more objectives. Let's
Gdzie ja się zrespiłem? Czemu ja się zrespiłem centralnie na przeciwnikach? Może te, może oni są wszędzie. Może tak być. Dobra.
We have eyes on an enemy V I C in your area.
Tędy nikt nie biega, możemy pobiec na górę. Ja jestem ewidentnie zwolennikiem siedzenia
Be advised, we no longer hold Charlie.
w budynkach. Tak jak widzicie, ja też nie jestem osobą, która... Yy... Gdzie, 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 gdzie?
Objective Delta neutralized.
Aj. Nie, która biega do punktów. No, jeżeli tego oczekujecie z mojej gry, no to to będzie ciężkie do osiągnięcia ze względu na to, że ja lubię sobie z boku gdzieś tam powalczyć, jakieś flanki poprzyjmować, przejścia odblokowywać. Wiecie, o co chodzi. Podbiegam do punktów czasami, tam coś tam zgarnę, ale nie tak, że to jest moim priorytet, priorytetem.
Be advised, Charlie's being captured by hostiles. The enemy's still winning the fight.
Bardziej biegam po mapie i sobie się strzelam.
Get back and take control.
Chociaż to powiedziałem i chyba zaraz podbiegniemy do punktu, bo widzę, że nasi nie za bardzo przyjmują. Do tego C by się przydało im pomóc.
Objective Charlie is in enemy hands.
O, ale plecy dostałem. I to jeszcze z takiej średniej odległości. Dobrze wyczaili. A biegiem w miarę szybko. Dobra, te są zajęte.
Our attack on Bravo is underway.
Ci jeżdżą po schodach.
Objective Charlie is in enemy hands.
Okej, na górę.
Our forces have neutralized Bravo.
Już kurwa, powoli on rozwala ten budynek. Ale przynajmniej widzicie, jak, jak, jak to wygląda, gdy jesteś wewnątrz.
Delta's been taken by hostiles.
<laughs> Dobra. Spróbujemy coś ustrzelić stąd. Co prawda, no nie widzę nikogo.
Dobra, chłopie, rozwaliłeś, zadowolony jesteś z siebie, to jedź dalej.
Be advised, hostiles attacking Bravo.
Siema. O.
Be advised, hostiles attacking Bravo.
Dawaj, dawaj, medyk, nie poddawaj się. Dobra. Już go dojechali. Nie mamy tak, nie mamy D. O, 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 czołg, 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 czołg.
We now hold more objectives. Keep pushing.
Jedziemy czołgiem.
We're attacking Charlie.
Ale chyba dostaniemy troszeczkę w ciry. Dobra, wjeżdżamy do tego D. Neutralizacja. Cofniemy się tak, żeby nam w tyłek nie mogli. Pierdolę, myślałem, że zginęliśmy. Rakiety wybuchły. Dobra, przejmujemy. O, nagle się obudziła nasza drużyna i wszystkie punkty przejmujemy. To już A nie przejmujemy. C to w sumie nie wiem, kto. Na, nasi przejmują C.
We've taken objective Charlie.
Dobra. To dobra, jedziemy też punkty przejmować.
We now control more objectives.
No, powiedziałem, że ja nie jeżdżę po punktach, ale jednak zacząłem już.
Secure our defenses.
Ze względu na to, że nasza drużyna nic nie robi więcej.
Attack support needed on the marked objective.
I've spotted an enemy tank to your north. Be advised, enemies are attacking objective Delta.
Dobra.
We are targeting objective Bravo.
Wcześniej chłopa raz zjebałem za to. Teraz sam rozwaliłem cały budynek. Dobra. Nie wiem, gdzie on tam pobiegł.
We've neutralized objective Bravo.
Pewnie tam, gdzie chciał. Może zmienić drużynę chciał, nie wiadomo.
We are moving on objective Alpha.
Dobra, przejmujemy A. Musimy się tak ustawić, żeby w tył nie, do, w tył nie oberwać.
Objective Bravo is under our control.
Gdy rakieta będzie jakoś leciała.
Hostiles are attacking objective Charlie.
Dobra, A będziemy mieli zaraz już. Jest neutralizacja, teraz przejmujemy.
Be advised, hostile forces are still ahead in the fight. Let's regroup.
Dobra, chłop ewidentnie ma zeza.
Enemies are attacking objective Bravo.
Tylko szkoda, że my to przejęliśmy, a już straciliśmy dwa kolejne, no ale
Be advised, attack support needed on the marked objective.
takie jest życie.
The enemy has secured more objectives.
Dobra, wjeżdżamy na pełnej tutaj.
Let's rally and counter. We are moving on Delta.
Szukam punktu E. <laughs> Punkt E jest tutaj, dobra. Wszystko się znalazło już. Ubijamy, ubijamy jak masełko. Tutaj widzę chłopaki się w krzaczorach. Wystarczy dać trochę graczom Battlefielda krzaków i już od razu będą tam siedzieć i się miziać.
Hostiles now control Delta.
Niesamowite.
All right, we've re-established objective control.
Nie no, dostaniemy wcirę ewidentnie. Nie ma szans,
Objective marked. We need your support in the attack.
żebyśmy to ugrali.
Objective Alpha has been lost.
Nieważne, jakbyśmy się starali, do tego nie ugramy raczej. Ktoś mi tu strzela.
We are moving on Delta.
Tutaj. Naprawić? Naprawić nie mogę jeszcze. Jezu, gdzie ja wjechałem w jakąś dziurę.
We've begun our assault on Charlie. Hostiles will control more objectives.
Dobra, ewidentnie trzeba się wycofać. Niestety się nie udało. No chciałem powiedzieć, że podogoniliśmy ich punktami, ale niestety się też to nie udało. Ogólnie dużo rzeczy w tej grze się nie udaje. Mimo najszczerszych starań. No, takie życie. No ja na niego, on na mnie czekał.
Hostile forces have maintained control of the fight.
I się doczekał. Dobra, nie spodziewałem się. O, Donald Pump. Nie spodziewałem się, że, że nie ma ściany. Przymro-, przymroziło troszeczkę chłopa. Tam widziałem, że skakał. Przeładujemy.
Przebiegniemy się tędy. Chcę też poznać, poznać trochę tę mapę, żeby móc ich zaskakiwać swoimi pomysłami. Okej, fajne jest to, że jak dwa razy szybko wciśniesz spację, chyba. Nie wiem, bo wciskam za każdym razem. To on robi przewrotkę i nie traci tyle życia. Okay, mamy tutaj też naszego czołga.
All squads, the enemy is close to victory. I need everyone on the offensive.
Mamy czołga. Ja sobie tutaj posiedzę w nim, bo będzie mi bezpieczniej na pewno niż...
Hostiles still hold more objectives.
A, w sumie. Jest osiem zero, więc... Tak tutaj na punkcie nikogo nie ma i tak na punkcie nikogo nie ma. Ja trzymam tamtą stronę, dobra. Dzida, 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 dzida. Przeskakujemy na rowery w dętkę. O kurwa, dętkę wylowałem. Dobra, biegnę dalej. Biegnę, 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 biegnę. Nie zatrzymujemy się. Nie no, trzeba po prostu. Trzeba czuć ten klimat, kurczę, Battlefield. A, to, to się nie opłaca, okej.
Be advised, hostiles attacking objective Delta.
Tym granatnikiem. Myślałem, że to trochę więcej pozadaje. Widzę, że dostajemy tutaj wciry, więc dziękuję wszystkim za uwagę. To był taki odcineczek z Battlefielda na szybko. Nagrana jedna rundka. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!